A ja was witam, widzowie, w kolejnym odcinku z G4 Skins. Co dzisiaj? Co dzisiaj znów zrobimy? Przyszmącimy coś. Dzisiaj od 40 zł do koski, czyli takich 10 dolarków można rzec. I jak to odcinek z G4 Skins wygrałem dla was skiny. Dwa gloki dzisiaj do zgarnięcia, co trzeba zrobić? Łapka w górę, subik, komentarz i fajnie byście wjechali z kodem ELzard, bo jeżeli wjeżdżacie z kodem ELzard, to mnie wspieracie, a jak mnie wspieracie, to ja mogę rozdawać darmowe skinki. Coraz więcej. A co daje kod ELzard na start? Kod ELzard daje na start skrzynkę MillSpec, jeżeli jeszcze kodu nie używaliście. Do otworzenia sobie, więc spoko opcja, dodatkowo 5% więcej bonusu przy doładowaniu. Macie tu mnóstwo metod płatności, 5% więcej, nie wiem, czy to powiedziałem, chyba to powiedziałem, no nie wiem, już tutaj jakieś zaniki pamięci. Dużo metod, jakieś bliki, przelewy, paysafe cardy, SMS-y. Dodatkowo macie na stronie dzienny bonus, to nie wiem, możecie sobie za darmo kręcić tutaj kołem, co jest bardzo fajne. Jakieś skrzynie bonusowe, no polecam po prostu. Skinki pokazywałem. Dobra, możemy chyba lecieć powoli do wyzwania, z jakiś event. 4 dyszki dzisiaj, tak?
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Tak, 4 dyszki, kosa, jakieś duże wymagania. Po prostu mam nadzieję, że dzisiaj wygramy i zdobędziemy naszą kosę. Może spróbujmy taką dużą bitewkę z takich troszkę tańszych też skrzynek. I tak, a już przekroczyliśmy budżet, dobra, zapatrzyłem się, dobra, 41 może być, to nie przekraczamy jakoś dużo. To złotóweczka i lecimy z tym. Pyk, dajmy sobie tutaj bociki i spróbujmy naszego tutaj, że szczęścia. Może się do nas uśmiechnie, może nie. Od razu boty, nie ma co tutaj czekać. Tak jest najprościej po prostu. Więc zweryfikujemy zaraz, czy się tutaj uda coś zgarnąć tam, czy się uda nam coś zgarnąć. Skrzynki chyba nawet fajnie tak się ustawiły, bo lecą od najtańszej do najdroższej, tak mi się wydaje. Więc okej, tu Ryan już dropnął AWP Wormgod za 11 ziko, bo Factory New. O, u nas jest gryf, dobra, ale field tested. Ale gryf spoko, u niego też. Ty, fajnie, fajnie dropi, póki co fajnie dropi, oby to się utrzymało i oby coraz te dropy były coraz lepsze. MP7 Fate, nie no. Aha, ono 15 tylko ziko, dobra, myślałem, że coś koło stówki, dobra, jest szansa wrócić. To nie, jest jeszcze szansa, jest jeszcze szansa. Mac 7 i Famas, no musiałby jakiś fajny Mac i fajny Famas dropnąć, albo po prostu jeden jakiś droższy, okej. No ale tu Ryan też to dropi. No i teraz musiałby nam jakiś naprawdę drogi Famas dropnąć, żebyśmy tutaj wyprzedzili. Mecha Industries, ale jakiś brzydki stan, no raczej to nie, no u niego jeszcze droższy. No rozwalił nas dzisiaj gościu. 110 ziko, no ładnie, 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 jak na 4 dychy ładnie. Dobra, polecimy sobie troszkę innym teraz sposobikiem. Dajmy sobie tak to. Dajmy sobie AWP Master i to? O, coś takiego? Ej, dobra, coś takiego może być też dobre. Trzy takie, takie średniej wartości skrzynki, już troszkę takiej wyższej, może nie jeszcze wysokiej, ale troszkę wyższej. I zweryfikujemy, czy nam się uda na takim czymś coś zgarnąć. No mam oczywiście taką nadzieję. Widzowie, pamiętajcie, żeby na innych odcinkach z G4 są również dla was do wygrania skiny, więc zapraszam do wbijania na inne odcinki. Zapraszam do tworzenia dla mnie skrzynek z nazwą Elzard coś, a ja wam potem będę te skrzynki otwierać, więc warto, potestuję, posprawdzam, co tam stworzyliście dla mnie. Naprawdę wydaje mi się, że spoko opcja na głośnikach. AWP Gałęźnica, ładnie, 54 Ziko. Chyba tą bitwę mamy, chyba coś tu się stanie mocnego. Mam nadzieję, że nie. Dobra, mamy to, widzowie. I pięknie, naprawdę pięknie, bo z czterech dyszek mamy praktycznie no 130 zł. No co tu więcej będę gadać. Nagroda pocieszenia się losuje, a my lecimy z wysokim budżetem, bo 130 ziko, no to mały to budżet według mnie już nie jest. To już jest budżet duży. Ej, może skrzynki po dwie dychy. AWP-ki, M4, M4A4, kałachy i coś droższego. Coś za cztery dyszki jeszcze. Coś za cztery dyszeczki. O, tu są za cztery dyszeczki. Fire Shock Traitor Party Mix. Dobra, weźmy sobie może to. O, coś takiego zróbmy. I trzy osoby, już nie musimy tak ryzykować. Dajemy sobie na trzy osoby i lecimy po kosy dzisiaj z czterech dych. No mam nadzieję, że dzisiaj będzie koska i że będziemy się cieszyć z naszego kosici, tak? Że będzie fajna koska za 40 ziczko. I to oczywiście się szanuje, jak tak się uda zrobić, ale zaraz to zweryfikujemy. Bot Henry, bot Arnold już w bitwie i lecimy. I lecimy z tym 5 skrzyneczek. 5 naprawdę spoko skrzyneczek. A wupki. No niestety, a wupki nikomu tu widzę, że nie oddały. Dobra, M4A1S, może one, może Eski. O Jezu, nitro, o Boże, 4 nitro. Nie najkolorowiej, A4. No też, ale, o dobra, co? Co? <laughs> Dobra, jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze, widzę, żartowałem, żartowałem, żarcik kosmonaucik. Jest przepięknie. I teraz ta skrzynka, żeby nam nie zjebała tutaj niczego. Korci Terra, nie. Ej, nie, mamy to chyba, czy nie? Mamy to? Mamy to, widzowie, 230 zł. Do kosy nam brakuje już naprawdę mało. Tworzymy jakąś drogą bitwę na dwie osoby. Mamy to, mamy to, mamy to. 230 zł. Tak. Tak. I coś za trzy dyszki. Expensive. I lecimy. I lecimy na dwie osoby. Fajnie, jakby tutaj siadło nam coś mocniejszego, byśmy mieli już tutaj Kosichi. Kosichi jakby wleciało do EQ. Nie byłbym naprawdę zły na nią. Ale dobra, bocik zaraz nas wbije. I sprawdzimy, czy coś... O, ho, ho, Dragon Lorki jakieś, Boże, no jakby już takie coś poleciało.
Ojeju, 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 ten, ojeju. <laughs> Dobra, Tiger Speed, proszę, powrót. No niestety, no niestety, już widzę, że tutaj przegramy to. Chyba że tutaj jakaś kosa nam wleci. No nie, no nie, ale lipa w ostatecznym porachunku. No bo tu, no niestety, no ale słaba bitwa generalnie wyszła, no ale zwróciła mu się, no. Trudno, widzowie, czasem tak bywa, a my chociaż mamy brązowe deko, tak, na pocieszenie. To było tyle, zapraszam na inne odcinki z G4. Trzymajcie się, kodzik ELzard, cześć, cześć.